A nawet Pan Jezus to, no, prosił o to. Zmagał się, ta natura jego no, strasznie wzdrygała się od cierpienia. Patrzcie, to jest piękne zdanie, ojciec Pio mówi. Kiedy Jezus mówi cierp, odpowiedz na to wezwanie jak najlepiej. Ciekawe jest, no, kiedy Pan Bóg zdaje nam to cierpienie, kiedy nam wzywa takiego, no, do cierpienia właśnie. Odpowiedz najlepiej, jak potrafisz. Ludzie się tak uciekają często od cierpienia, że właściwie to już nawet no, często zapominają powiedzieć, no, że Pan Bóg może dopuścić dla nas cierpienie. Pan Bóg dopuszcza. Może nawet dla niektórych świętych zsyłał cierpienia. Może i co? Zsyłał różne trudy, zsyłał różne prześladowania. Dopuszcza te wszystkie rzeczy. No, sam z siebie tego nie chciał, no ale dopuszczał to. Dopuszczał to wszystko. To, że chwilami rozglądasz się za Cyrenejczykiem, nie powinno cię martwić, gdyż natura pragnie pociechy. I wiecie, to jest ważne. No bo co, czasem już tak no, cierpimy. Ja cierpię, ty cierpisz. I już tak myślimy, ojej, jeżeli ja tak szukam jakiejś ulgi, jakiegoś tego, no, no, no nie cierpimy tak wspaniale, ojeju, no tak romantycznie, że tak powiem. Nie ma takiej romantycznej wizji cierpienia u nas i tego, no to ojeju, no to straszne, to już to nie jest takie godne. Jest, to ma wartość. Nie ma co się dziwić, że my tam zawsze nie będziemy najlepsi, naj, naj, no, no nie będziemy, no, zdarzy się, to jest normalne, no. To się zdarzać będzie wielokrotnie. Jednak, więc no, nie powinno cię to martwić, gdyż dusza, gdyż natura pragnie pociechy. To jest w naszej naturze po prostu taka pragnienie pociechy, ojciec Pio mówi. Jednak jest to niewystarczający powód, by sądzić, iż miłość twoja do Boga jest nieszczera i w pełni doskonała. I widzicie, to jest ważne, bo to jest normalne, że ucieka natura za tym, że ma jakieś, nie wiem, poruszenia różne, że, że ten. I to mówi, ojciec Pio, to jest coś naturalnego. I nie powinna nas to dziwić, nie powinna nas to mówić, o już jakoś tak zaniepokoić, że ojeju, to ja tak doskonale nie cierpię. Doskonale tego nie znoszę, doskonale tego. Nie, no to jest, trzeba to zaakceptować po prostu, no. Przyjmować takie rzeczy, że takie rzeczy będę miał w sobie. Że ta miłość, że twoja, że miłość twoja do Boga nie jest szczera i w pełni doskonała. To tylko gra wyobraźni. Również Jezus w chwili agonii pokornie prosił, aby ominął go kielich goryczy. A nawet Pan Jezus to, no, prosił o to. Zmagał się, ta natura jego no, strasznie wzdrygała się od cierpienia. Więc to nie ma co się dziwić, że my wzdrygamy się od cierpienia, że cierpimy, że nas to jakoś przeraża. Czy fakt ten świadczy o niewierności lub jakimkolwiek uchybieniu w miłości Jezusa do Boga Ojca? Poszukaj sama odpowiedzi. <laughs> To jest ciekawe. Pan Bóg wszystko, Pan Jezus wszystko czyni doskonale.
On poddaje się. Pan, Pan Jezus mówi, nie oddalaj, oddalaj ode mnie kielich i koniec. Tylko mówi, jeżeli jest taka twoja wola. Jest pierwsze, co stawia Pan Jezus w ogrodzie oliwnym kwestię, to jest wypełnienie woli Bożej. On nie mówi, e, tak ma być i koniec. I to jest dla nas też taka rada. No, jeżeli cierpimy, zmaga się coś dla nas, jeżeli jest taka twoja wola, Boże. To jest poddanie się woli Bożej, słuchanie tej woli Bożej wręcz. Takie słuchanie, wsłuchiwanie się w nią. Co Ty, Panie Boże, ode mnie chcesz? Wybiorę. Często bywa tak, że duch jest gotowy, lecz ciało się wzbrania. Bóg jednak patrzy na serce człowieka. I to jest ciekawe. To jest dla nas piękne zapewnienie, no bo celem naszym jest dojść do Boga. To jest piękne zapewnienie, że Bóg patrzy na serce człowieka. Jak mówi jeden z psalmów, że Bóg nie pragnie potępienia grzesznika. Bóg pragnie jego wybawienia. I to jest, widzicie, Bóg patrzy na serce, więc nawet jeżeli nie odczuwamy tych wspaniałych tego, czujesz pokusy, czujesz trudności, czujesz jakieś zmagania się. No i nie widzimy tego tak w sobie po prostu, że jest jakoś wspaniale. Bóg patrzy na te nasze takie prawdziwe ja, na tą naszą mentalność, na to, co jacy my jesteśmy naprawdę w tym cierpieniu. To, że nie odczuwamy czegoś, to, to jest drugorzędne. To jest ważne, ale nie jest najważniejsze. Ze wszystkich sił szukaj Boga i z całej woli garnij się do Niego, a ciało niech się upomina o swoje prawa. Niech się buntuje, gdyż taka jest jego natura. Ciekawe, no więc to, że ciało się wzdryga od cierpienia, to, że nie mam, to niech to nie zniechęca nas. Niech nas nie zniechęca. I jeżeli dzisiaj natura poddana jest cierpieniu, to nie dlatego stanowi ono jakby jej część, to stworzona jest dla szczęścia, ale z powodu grzechu. A więc widzicie, jeżeli jesteś, ta natura jest poddana cierpieniu, jeżeli ten, no to wynagradzamy de facto też Bogu. To jest ta część, ta pula, którą trzeba znieść tutaj na tej ziemi. I to z powodu grzechu pierworodnego tak cierpimy w sumie. To jest konsekwencja pewna. Pamiętaj o podstawowej prawdzie. Gdy Bóg poddaje się prób, nas próbie krzyża i cierpienia, w głębi naszej duszy daje promyk światła, który pomaga zobaczyć Jego bezgraniczną dobroć i zachować ufność. A wiecie, Bóg daje nam promyk światła. Bóg daje nam taki promyk światła, żeby zachować tę ufność. To jest ciekawe. I to ja, no powiem to jeszcze, tak często doświadczałem tego. Doświadczam tego faktycznie, że Bóg daje taki promień dlatego, że to, co się dzieje, to, co zmagasz się z tym, ma sens. Że to ma sens, że to nie jest jakaś głupota, że to nie jest ten... Ciekawe po prostu się z mówi. To tak doświadcza się tego przecież. Jeżeli wy doświadczacie, napiszcie w komentarzach, zobaczymy, no.
Proszę Cię, abyś napotykając krzyż nie upadała na duchu, ale zachowała bezgraniczną ufność w Boże miłosierdzie. Bóg Cię kocha. Odpowiedź na tę miłość, jeśli możesz, najlepiej. On pragnie jedynie Twojego zaufania, nadziei, pokornego otwarcia się na Jego boskie działanie. Wow! No i to jest ciekawe, no często trzeba zaakceptować te cierpienia. One się zmagają, często jakieś wspomnienia, trudy, no, wyrażać, wyrażają się u nas, przypominamy sobie trudy, albo przychodzą jakieś zmagania, no przychodzą konflikty, straszne rzeczy często. No coś niesprawiedliwego cierpimy, jakąś niesprawiedliwą ocenę, jakieś niesprawiedliwe tego. Oj, żebym ja dał jeszcze dobry przykład w tym. No <laughs> widzisz, sam z tym się zmagam i widzisz, ojciec Pio nam dzisiaj daje taką piękną radę po prostu. Piękną radę, że właśnie nie dziwić się, że trudno jest dla nas cierpieć. Nie dziwmy się temu, bo naprawdę łatwo jest mówić o cierpieniu, ciężko jest cierpieć. Pomódlmy siebie, się za siebie, ty za mnie, za ciebie. Salve Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E